Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy po raz kolejny zgadywać rzeczy po cieniu. Jest ze mną Maksiu, Natalia i Paweł. I to właśnie oni będą zgadywać rzecz, którą pokażę tutaj o! Ręka wygra kciuk w górę! Dobra! Oczywiście widzowie powinni zostawić łapkę w górę i powinni też zostawić subskrypcję na kanale ZUKO! i co, przechodzimy od razu do pierwszej rundy. Mam nadzieję, że masz przydatne rzeczy dla nas. No! Zamknijcie oczy, ale to się ciężko wyciąga. Ciężko się wygląda, czy coś ci wielkiego. Coś dużego, coś dużego. coś, coś no. duże, a oto to ja wiem co. Co? No eee, na przykład 2 kilo Co ty tam robisz? Po co jak to wyciągasz, żeby jak pompka do roweru? No, możemy już? Tak. Wiem co to jest? Ja też. Jesteś... O kurde! kur! Jesteś... Wszyscy na raz zrobiliśmy dosłownie syn, zrobiliśmy się takie, że Ale palacze mnie moi, ręka tak mocno wana. Co teraz. Ja spojrzałam na nich i dosłownie wszyscy w tym samym momencie. Ale dobra, teraz. to był dobry początek widzowie. Dobra. Zapisujemy się na pływanie synchroniczne, nie, naprawdę. Papierka do życe proponuję. Też tak myślę, ale pokażmy w ogóle co mamy, bo może ktoś ale nas na się Ale na pewno pamięli. mamy to samo. Mamy no, to samo, to no. obvious. Ale jest to Instax? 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 Tak. Dobra, papierka do A kto nie ma Instaxa? Ja nie, ma. Ja, nie mam. ja nie mam. Ja mam, to ja mogę dać chłopakom szansę. Ola ma swojego, ale ja swojego nie mam. Yew, ej, fajnie. ej fajnie! Fajnie, bo zasadzie gadaliśmy jak ty sobie kupowałaś tak, Mówiłem, kurczę też bym sobie kupił, ale idealnie no, dobra. Idealnie na wakacje Idealnie na no. wakacje Dobra, w kolejnych no. rundach będę się Runda numer dwa Zamykamy oczy Znowu coś z folii wyciąga mm -hmm. Czas start Ja eee. byłem pierwszy taki no. byłem. No tak Włosy No teoretycznie no chyba no włosy, Ej, no przegrano a, a ty co masz? Ja mam włosy sztuczne A ja mam włosy doczepiane No teoretycznie są to włosy doczepiane, a nie włosy A ja chcę jeszcze doczepić Ej, No z zgadzam, no, to są włosy Ej kolor są... się zgadza w Kolor się zgadza, no, no, proszę wygrałem Ja bym chciał takie pasemka sobie zrobić one są takie wisiowe. Jak to się zakłada? Ja też nie trzeba wiem. trzeba tak we włosy wsunąć. Na suwak. Nie, to się odpina mi się, jak spinkę. Weź sobie kucyka z tyłu stary, żeby ci zwisał tak do tyłu, byś był jakimś, niemnomadem. nomadem. Jak ja zaraz do lasu zacznę filmy nagrywać na inne. I teraz musisz zapryć jak spinkę. Co jest? Teraz tak. W drugą stronę. Można je zakręcić. No są zakręcone przecież. No, zobacz jakie są. Loki. Janina. Paulina. <laughs> ja wyglądał? Pięknie. Jest git? No. Dobra, lecimy. No dobra, kolejna runda. O kurczę. Mydło? Tak. Serio? Tak mi się wydawało, co że to jest to, piątka, to, no. I ona robi te kwiatuszki takie ładne. No i to na początku o. przypominało do polerowania auta taką maszynę, ale zwiedziłem, że no. tak, Nie, tak, ja to Nie, ja myślałam, że to jest mydło dla dzieci, że taka... Okay. Tak, tak, Piąca i kwiatek. przecież że żyjemy. Kwiatek się robi. Ja zacząłem pisać, że to jest. Narka do pięć, wiecie jak są takie do pięć takie, że się kręci i ci zdziera na skórek. Czy się Nie macie tak, że was swędzą policzki od włosów? Uch, nie ty tam dziewczyna. Ale ja, ja wiecie też wiecie. mam takie, że mogą Spędzą mnie policzki od włosów e, Może dlatego, że to jest sztuczne, wiesz? Może tak, no dobra ściągam to To kurde, jak to ściągasz? To już zostanie z tobą na zawsze Pamiętaj, żeby dobrych używek odżywać Używek? używek? Używe. O kurde To włosy mi się ogólnie nie przydadzą, To się na tiks? Nie, dziękuję Dobra Mam swoje długie Kiedyś użyjemy kochanie Tak, no dokładnie Dobra, zamknijcie oczy Dobra, może otworzyć to. Co to jest? To może końcówka odkurzacza, w sensie taka rurka do Albo jak koparka dla dzieci, ta, A, ta tak, łyżka tak, do nabierania tak, piachu to. Mogę to ewentualnie otworzyć, poczekajcie, zobaczyć Oj, czy się kochane. da No dobra, da się, ale to już będzie taki obwies. Otworzyć wam? No gdzie ty to otworzyłaś? Perfum Tak To są o, to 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 widele. Widele. Billie Eilish Damski? Chyba tak na żony Co, będziesz miał. Tak. Albo do mojej peruki idealnie. Ale ty robisz komplet kobiety dzisiaj no! Jakąś cukierkę jeszcze tam masz, to Albo Ej, ale nieładnie pachnie Ale strasznie w ogóle dziwny kształt no, no, Taki nietypowy Taki nietypowy totalnie Tak nie? o, Ja na początku o, patrzę, mówię jak jak nic perfumy, a potem mówię, nie no to jest jakiś cif Cif W kształcie kobiety z cyckami To była kobieta, to była z, kobieta po... z cyckami? Pokaż nam to bliżej, bliżej. Nie bym nie powiedział, poka to Daj to Ej bez kitu, to jest Ej, no. taka Ej, Ale flakon Ale to jest ładna typa, aż daleka. Nie no jakby, że fajnie, że jest takie no, nietypowa. Pokaż Ładnie pachnie Chodźmy do kolejnego. Zaraz zrobię jej pranka, Będzie myślała, że pachną inną kobietę. Jak macie zamknięte do oczy? Tak. Tak. Możemy już otworzyć gały? Nie. Okej okay. Natalia, co widzisz? Nic. A ja widzę Ole, bo jak zamknę oczy, to widzę piękność. Kurde, to dziwne, A dobra wiem, co to jest od razu! Dobra, a możemy otworzyć. Czy to jest kaktus? Nie. <laughs> dobra, padłem. Tako! Tako. No to jak tako wyglądało? Tako Hemingway? On by się tu zmieścił w cieniu? A nie, to, bo to teraz to. Teraz to rozłożyła się, o, albo to tak to można, albo tak można. Rinko się raduj, to jest jedzenie. To małża? Nie, teraz Natix tylko może już. A, A, już ja też mam muszla. Nie. Wiem, to jest ten, ale to jest proste. Ja nie mam pojęcia do make-upu. Nie. No, no, no chyba... Nie, sobie no tak, to no tak to A może Można to złożyć, ale można to też rozłożyć Co? Czemu Ola porwała motyla i go rozdzieliła na pół? Kurde <noise> Można to spożyć No Riko, zobaczcie jak się na to łasi Riko się to podoba, nie? One mogą być razem, ale można mogą być osobno Po prostu pokazuje dwie, może będzie wam łatwiej z... z zapar. To wygląda jak chips w ogóle, ale co ma ja dwa Ja też pomyślałam, ale ona powiedziała, że jest złączone No kurde Ale idziecie w dobrym kierunku, no Co jest podobnego do chipsa? I... Flips ale nie są No to pokażę inaczej. Okay. To to jest końcówka. No? A to jest dalsza część. NATIX, ty masz Sweet Planet z naszej strony. Ale na nie co to jest. A może to jest coś właśnie ze Sweet Planet? Nie, jest ze Sweet Planet, jest ze zwykłego sklepu spożywczego. Trudne, bardzo. Trudne, nie? Jest to taka. Typowa rzecz, na przykład na śniadanie do zjedzenia. Co ty gadasz? Na śniadanie? Chodony do chipsów? To są te! takie... Co? Co? Nie wiem jak się nazywa. Okrągłe ryżowe. To takie okrągłe ryżowe chipsy! Nie damy radę trudne! O Jezu! To zwykły chleb? To zwykły chleb! Totalnie mnie to było być. totalnie trudne, no. No niestety widzowie, nikt nie wygrywa chleba. Zostaje on u mnie. O kurde. No to o, będzie coś... Do, coś, coś dużego, dużego na pewno, no. No. Bardzo dużego. Nie zgadniecie tego. Nie ma opcji. Coś negatywnego. Możecie otworzyć oczy. I poczekajcie, to jest takie... Nawet nie mam jak wam pokazać jak duże to jest, bo byście zobaczyli. Dobra. Koc? Nie, ale blisko. To ja wiem co, a ja nie mogę teraz! Poduszka! <grym _> tak! Czolierka! <grym _> bagietka! Zajebiste! Jaka wielka w ogóle! Może Ej, zajebista ona jest Misiu! Będziemy Fale, na misi spać! U nas. Napisałem małpa. Dlaczego małpa? Czemu blisko koca? Nie wiem. Logika maksa. Dobra moi drodzy, możecie otworzyć. Świeczka Ko Tak Skakanka Świeczka Taka spiralka Okej okay. It's home and you. Szara Będzie pasować wam do mieszkania O, do łazienki Idealnie A co tu chodzi? Nie ja myślałem, że to jest skakanka Ja myślałem, że zapach do auto Chcesz trochę tak wyglądało No, no. no. Byliście blisko po prostu No to zgada. Natalia Dzięki To zaszczyt, tu Oh. A, sorry, miałam już zamknięte oczy, bo jestem już przygotowana Dobra Dobra, kolejna runda Już? Tak Ja nie wiem To będzie trochę nieuczciwe, ale pistolet na wodę Pistolet na wodę. Widziałem, jak leży przy wejściu taki. To Max się powinien zgadnąć. Maxu, ja to no, oddaję to Maxowi, bo ja to widziałem, jak leżało. A nie mamy takich więcej? Wiecie, więcej, więcej. No? Więcej, więcej. To Max się też dostanie. A, to o, to miło, dziękuję. No właśnie, bo na wejściu, bo akurat przyjechała asystentka i siatka była i było na wierzchu, i to zauważyłem. Ale <laughs> też się tak skręży od razu. No, co to innego może być, skoro strzela? Ja myślałem, że jakiś gadżet do domu. Ja na początku myślałem, że to broń palna, ale pomyślałem, nie ogarnęlibyście raczej broni palnej, nie? Tak, przejdźmy no. do kolejnej rundy tak. Możecie otworzyć oczy Ale Riko tam chce to No może coś do jedzenia co jak Riko tam nie, biega to... Albo jakaś zabaweczka Ale, ale to wygląda jakby miało wgłębienie, ale po cieniu nie ma wgłębienia Ale jest to miska, która może być też kapeluszem Ja wiem co to jest Wielki kasztan Czapka? Nie Kurde, myślałam, że to czapka, że ma wgłębienie i tak. Właśnie, ale wygląda jakby miało wgłębienie w ogóle Ja po Riko wiem co to jest, jest. i się domyślam Czy to jest nienapompowana piłka? Tak okay. no, no, ale miałem... No. Ogólnie po cieniu wyglądało to jak czapka. Patrzcie na niego, patrzcie na niego. No już jej nie napępujemy nigdy, tak. Kolejna runda Możecie otworzyć. Ja wiem. A ja też wiem, ale to już jest dużo napisać. Smoczek! No! Smoczek jest tak. No jest! Oh. Taki czerwony, pewnie truskawkowy. On ma żeby na palce go założyć? Tak. Jaki no? Tak. Dziękuję bardzo. Tak, mi się już oświadczył ktoś, jak wam... Fajnie, będę z tego żół. Może nie teraz, bo będę cały poklejony, ale będę żół. Dobra moi drodzy, możecie spojrzeć. No. Brelok! To nie jest brelok! Ta ale nie wiem jak to się pisze tak. dokładnie. Juuu. Juuu. To się no. No, od razu mi się skojarzyło! Ja by też od razu poznałam! To było tam Ale teraz jakieś rzeczy z dzieciństwa są. Zaraz będzie ten no. zegarek z cukierków. Jak nic mówię no. wam. Będzie. Albo stringi. No też są No, także tego, A, ale... y, przejdźmy dalej. Dobra, możecie patrzeć. Karty Duel Masters tak były zapakowane kiedyś. Takie pudełka. A ty pokazujesz obok też co? A no co, co? To znaczy w sensie to jest jakby coś co jest w środku. Karta do ładowania, Uno, tak! A Duel master z do no To były też podobnie zapakowane, nie? No. I nie wiedziałem jak to pokazać i stwierdziłam, że wyciągnę po prostu jedną kartę i pokażę opakowanie. No i ona dużo podpowiedziała, bo była mega chudziutka. Ja nie zauważyłem, mega że wątka. karta jest w ogóle obok. Że Ola pokaże kartę ale, do ładowania. Tak, nie, nie, w ogóle karty Duel Masters. A ja okay. na przykład, nie, że nie, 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 to nie, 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 teraz? nie Dobra, możecie otworzyć. To będzie ciężkie. No to patrz, tak ciężkie, że właśnie zgaduję. Hello! Ciastko! Nie... Bo, dobra, natomiast... rozświetlać? Nie. Paweł zgadnij, najwyżej Wam potem pokażę inaczej. Dobra, Bo to ja powiem. Musiałać. To jest taki głowy donat. Nie. To ma suwak, jak nic. Nie. To, to pie... się odwija. I wygląda tak. Wygląda dziwnie. Poczekajcie, no mogę rozwinąć dalej. Co? Co ty mówisz? Skarpetka! Skarpety! Tak! No ja też skarpetka, skarpetka Tak i jeszcze są jakby dwie są e, to były donaty! No i donaty skarpetki! No. Ale ja w ogóle na ślepo donato zgadłem Co nie? No, no więc to są donaty skarpetki Dobra Nie, to by było zbyt oczywiste chyba Strzykawka Długopis Ja myślałem, że na cykl wejdę, a tu taka lica. No tu patrz Paweł zgarnął pierwszą. No, teraz zgarniasz ty, potem ja. 100%, bo wiecie, tak jest. Max się będzie zadowolony z ostatnich rzeczy. Najbardziej, tak mi się wydaje. Dobra, trzy, cztery, eee, Syn! Ło Był kurde! byłeś szybciej! Byj szybciej! Spieniarz do mleka. A ja lubię, bo i nas, nasz się popsuł. Bo Ojej, ktoś z bateriami wlał go, wrzucił go do zlewu i go załamał wodą. I się. O, kto to był? Ktoś był w gości i wrzucił go do zlewu, to był Max, ale nie był. Ej, to, to nie to był za, to, to. Chciałbyś ten spienia pawciu? Nie, nie. Nie, nie, nie choć papierka mniej nożyce to jednego. Nie chcę, ty wygrałeś, go, ja nie chcę. A ja tu prezent dla ciebie. Prezent się daje, a nie gra w niego w kopie, nie no, <ślad> no to Paweł, dla ciebie jest ten spieniaz. Dziękuję. Proszę bardzo. Dobra, ostatnia rzecz teoretycznie dla nas. Talii. Ale Maksy by się z niej ucieszył, tak? Tak! Ej, no, bo jest to... Ja bo... no, z zgaduję. Już? Tak. No co no, kotek z fakiem. No to, to się tak... No, no zgadłem, to, no. nie? Ogólnie. No, to jest taki... Ja jestem co macha ci, zapraszam. przyjdź. do mnie. Daj! No także Maxiu, będziesz całkowska. Tak okay, <laughs> jak się go postawi, to, to no, macha, patrz. Dobra, więc subskrybujcie kanał, stawcie łepeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa pa! Dobra, na gazie, dobra, na razie. Na Nie, Wiesz co jest razem? Butla z gazem. Wiesz co się liczy. Szacunek ludzi Szacunek ludzi ulicy.